Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Misiojaga. Chciałbym was dzisiaj serdecznie przywitać w odcinku z gry Fortnite. Jest z nami Ihado po lewej stronie, jak widzicie.
Siemanko.
Jest też z nami Adam.
Witam wszystkich.
Wpadajcie na nich, na ich kanały, które macie w opisie. A teraz zostawcie, kurde felek, suba. Tak jak widzicie tutaj na ręce Midasa. A my przechodzimy do grania wchowanego. Dobra, więc słuchajcie, my jesteśmy na mapie, w której mamy dom Kevina samego w nowym domu. Znaczy, kamer... Co? To znaczy Kevina samego w domu. Ja z Adamem, jak widzicie, szukamy Ihado się chowa. Damy mu, je, damy mu jeszcze chwilę, bo w ogóle tu jest.
Ej, dobra, jeszcze jak...
A dobra, ja nie patrzę. I widzimy się za chwilę. Dobra, więc my zaczynamy szukać Ihado się schował. Yy, dobra, teraz mamy pytanie, czy jest gdzieś w domu, czy jest gdzieś na podwórku.
Dokładnie.
Przeszukajmy może...
To dawaj mi się, Jaga, ty szukaj, ty szukaj na podwórku, ja w, w domu.
To, to tam gdzieś szukaj. Albo nie, to weź na razie podwórko przeszukaj, w tamte, tamte krzaki przeszukaj. Z drugiej strony.
Spoko, spoko.
Bo tu można się wszędzie schować jako krzak.
Cześć, rzucę tam e, disco bombę.
Dobra, teraz tu jakoś uważnie muszę przeszukać, bo tutaj...
Ale nie ma go tu, nie ma go tutaj.
Bo w sumie to jak, jakieś te rzeczy, które są, to mniej więcej wiem, gdzie, gdzie która jest. I to się wydaje, jakby było wszystko git.
Tutaj nie ma go też razu.
Tutaj też. O kurde. Tu może być ostro. Nie, tu jest raczej wszystko spoko. No, tu jest wszystko ok.
Sprawdzę, czy nie ma w mojej takiej starej, dobrej kampie, czyli tu.
No w sensie tutaj, no.
Nie. Dobra, no to chyba podwórko jest lutowane, to chodź do domu.
Nie, na podwórku czyli nie, nie ma go. W te odbijacze, czy one tak nie działają? A nie, nie działają. To co, lecimy do domu. Szukać. Jesteś? Dawid, ty szukaj na dole, ja pójdę gdzieś na górę. W ogóle może zacznę od strychu. Na który nawet nie wiem jak wejść, ale <laughs> zobaczymy.
Okej, dobra, to chodźmy. Chodź, spróbujmy e, strych, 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 razem, bo na strychu jest dużo kamp.
A on tu jest? Gdzie jest wejście do strychu? O, są kaczki jakieś. Gdzie jest strych? Ja nie mogę znaleźć wejścia na strych. O, znalazłem, tu jest. Wejście na strych. Tu jakieś świeczki mamy. Czy jakieś świeczki? I to będzie dosyć ciężkie, nie? Tu jest.
Oj, tutaj, o tutaj. Chyba, tak mi się wydaje. Czekaj, z harpuna walnę.
O, no tak, jest!
A nie, znaleźliście mnie.
Ej, udało się! Dobra, ja się chowam, zadałem. Teraz Ihado szuka nas.
Mhm.
Gdzie by się tu można schować? Ja myślę, że... Patrz. Rób to samo, co ja, Adam. Chodź. A nie, ja się tu chyba nie zmieszczę. Ej, bo utknąłem. Dobra.
Czy już jesteście schowani?
Nie.
Tak, ja już jestem schowany.
Ja nie jestem. Ej, dobra, słuchajcie, to jest świetne miejsce. Dobra. Kop. A nie, to jest... Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że nie zauważy.
Dobra, ja już jestem schowany, ja już jestem schowany.
Dobra, już możesz zaczynać. Nie zauważył nas. Ej, to nieźle. O kurde.
No, nieźle, nieźle.
Ej, dobra, już zgaduję, że wy jesteście na podwórku, tak.
Nie, nine, nine.
O, mam Adama!
Za, nie, nie zabijesz mnie.
To jakieś za łatwe jest.
Adam, weź daj się...
Jeśli mnie nie znajdziesz,
Nie.
Dobra.
jestem najlepszym graczem tej gry.
Mm.
Okej.
Ja widzę jego znacznik. Wiem, gdzie on jest. Misiojaga daje jakąś podpowiedź.
Jestem bardzo blisko.
No.
Jesteś na podwórku, tak mi się wydaje.
O, jesteś bardzo blisko.
Jestem bardzo blisko ciebie. Taka jedna ode mnie podpowiedź.
No, byłeś bardzo blisko jego, bardzo.
Mhm.
Co chłop robi?
Ej, dobra, ja myślę, że... Ja myślę, że chyba muszę te wszystkie kamienie niestety przeszukać.
Jest, jest, jest na podwórku, na sto procent jest na podwórku, albo nie jest na podwórku,
No więc zaczynamy.
Może aż tak to nie podpowiadaj, nie?
nie jest na... No dobra, nie
Dobrze, mnie po prostu zabij, nie?
Mm-hmm.
Ej, dobra, ewidentnie tutaj niczym nie jest. Żaden z tych głazów.
No kurde.
Żadnym. No dobra. No to lecę tutaj. O nie, to jest najgorsze, ale rzucę tutaj disco balla. Ale dobra, tutaj ich nie ma. On tutaj też rzucę. To znaczy, tutaj go nie ma. O ja tańczę. Dobra, to, to jest takie mega podejrzane i zobaczmy. No tak, to on. <laughs>
Znaczy, no wystawałem tak trochę, ale... Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jak i u Ihado, i u Adama.
Dobra, jeszcze dajemy chyba chwilę Adamowi.
No tak, tak, tak.
Czekaj.
Dobra, chyba lecimy. <clears throat> Dobra, takie pytanie.
No. Dobra, ja sprawdzę.
Jesteś w domu czy na podwórku?
No.
Ja jestem na podwóreczku.
No dobra, no to ja, spra- ja sprawdzam tą część, a ty sprawdź drugą.
Okej.
Albo ja pójdę na drugą, a ty sprawdź tą.
A dobra, to jest produkt, gdzie będę sprawdzał, nie?
No.
Tutaj nic nie ma. Raczej płotem nie jest, samochodem też nie, bo on tu... A ten bałwan tak trochę podejrzanie wygląda. O kurde.
Tutaj też wszystko legitnie wygląda. Tutaj śnieg jakiś. Tutaj te chyba są normalnie. Ale w sumie sprawdźmy. Okej, tu go też nie ma.
Ej, dobra, ja się obawiam jednej rzeczy, że Adam może być deską em, i się gdzieś schował.
No.
Także się wcisnął gdzieś. Ja sprawdzałem kamienie.
A tu nie, te, te kamień... Tak, dobra.
Ja sprawdzałem kamienie.
Kurde, albo gdzieś w krzakach jest. Ej, tu jest jakiś zielony krzak. Chyba że on tu jest, normalnie. W ogóle coś ta latarka pokazuje?
Ej, ja wiem, dawaj, bo Adam może, Adam może być em, tym, deską w krzaku. I dlatego, i dlatego porzucaj tutaj disco bombę.
No, w sumie tak. O.
Ja tańczę.
Nie wiem, tu może gdzieś być. Tu gdzieś. Rzucajmy. Gdzieś tu. O kurde! Co?
Znalazł go.
Nie. X D. Dobra, zabicie.
A ja przecież już go raz sprawdzałem.
O.
Ale dobra.
No ja, ej, ja się teraz chowam.
Bo ja się chowam. Ja też się chowam. Ej, dobra, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. To jest dobry pomysł. Żeby było tak, wiecie, nie? O tak, o, dobra. Ja już w sumie jestem.
Dobra. No to jesteście?
No tak, jesteśmy.
Dobra, no to ja najpierw sobie sprawdzę tutaj podwórek z tej strony.
Ej, szczerze? Ja mam dobrą kampę, mi się wydaje.
No ja też tak mam nadzieję, że to jest dobra kampa.
Wydaje mi się, że możemy dla Adama podpowiedzieć trochę, gdzie jesteśmy.
No, tutaj
No, jesteśmy z przodu domu.
z przodu domu.
Mhm.
Okej, tutaj lamcie jakieś, tutaj lamcia jakaś. Mm.
Co?
Jak on, jak on ciebie nie zauważył?
Nie wiem.
Czyli jestem gdzieś tutaj bliziutko.
Albo udaje, albo nie wiem.
Mhm.
Hmm. Okej, dobra, czyli jestem gdzieś tutaj. No to sprawdzamy wszystko.
Dobra, strzel we mnie. O nie.
O, dobra, mam cię.
Kurde.
Dobra, rzucę sobie tutaj disco bombę do krzaków.
Dobra, znalazł mnie Adam.
O, tutaj mamy kogoś.
O nie!
Ej, to była dobra kampa, szczerze.
O nie!
Dobra.
Dobra, dla Adama się udało. Dobra, słuchajcie, Ihado wpadł na świetny pomysł, aby zmienić mapkę i tak też zrobimy. Dobra, słuchajcie, więc to jest tego typu mapa, że tutaj nie zamieniamy się w item, tylko po prostu się chowamy. Więc ja się chowam z Ihado, a Adam nas szuka.
Dokładnie.
Patrzcie. Pokażę wam dwie takie. Widzicie to? Widzicie to?
Okej, schowaliście już, już, czy nie?
Okej, ja jestem schowany, ja jestem schowany.
Misiojaga, ty?
No ja już też.
No to lecę was, was szukać.
No jak widzicie, moja kampa jest, no całkiem spoko.
Gdzieś.
Ja się boję, że w moim skinie moje uszy mnie zdradzą.
Dobra, myślałem, że mnie widać, ale jednak nie.
Ej, Misiojaga, polecam ci nie mieć kilofa, tylko bandaża.
Ja nie mam bandaży właśnie.
Nie masz?
Nie.
Hmm, nie mam jak ci dać.
A, tutaj nie ma was. Myślałem, że... Tak szczerze, myślałem, że wy tu jesteście, ale jak widać.
Do kiedy Adam szuka, bo tutaj nie ma ograniczonego czasu. Może tak do chwili.
A tu może tak do trzydzieści trzy.
A może dacie jakąś podpowiedź?
No, coś takiego. Ja ci daję podpowiedź, że ja jestem w domu.
Ja jestem na podwórku, a tak dokładniej przy basenie.
A mi się... Przy czym, bo ja akurat sztucerem strzeliłem.
Przy basenie. To jest taka już ogromna podpowiedź.
O, ja wiem, gdzie Misiojaga się schowa, a nawet spojrzę.
Użyłem rifta, bo tutaj nie umiem, nie umiem zbytnio skoczyć.
Nie no, sporo miejscówek jest przy basenie do schowania się.
No, powiem tak, jest bardzo dużo miejscówek przy basenie, ale...
Ja się tak zastanawiam i chyba wiem, gdzie jest Misiojaga.
O, siemanko!
O nie, to chyba było za dobre.
No.
Za duża podpowiedź.
Gdzie Misiojaga był?
Czyli ty jesteś w domu.
Ja byłem w wodospadzie tym takim.
No, tak myślałam. Ale myślałam też, że jesteś nad kominkiem.
Ty jesteś w domu, tak? Bo, e, no, wiesz.
Ja jest, tak, ja jestem w domu, ja jestem w domu.
Tam, tam.
Spoko, spoko, spoko. A kampa dobra ci powiem, Misiojaga, dobra, tylko, no, po prostu zauważyłem ciebie.
No. Co?
O nie!
Za tym obrazem da się schować?
Tak, mhm, da się schować.
No, on jest taki przeźroczysty.
Ale, ale to, ale co to było?
Aha. Ale dobra kampa, ja bym nie, ja bym nie znalazł.
Ej, czekajcie, ej, jest...
Dobra, więc wylećcie i widzimy się za chwilę, jak się schowacie już.
Szukaj!
Dobra, ja już lecę.
Szuka, szukaj, szukaj. Pod, e, podpowiedź w domu.
Dom czy podwórko?
Tylko tyle. Dom, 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 dom.
No, akurat podpowiedź, to jesteśmy w domu.
Okej. W domu. To zaczynamy od parteru, wiadomo.
Kurde, a mój skin, mam strasznie złego skina pod to, mam tragicznego skina pod to.
No.
No bo mój się tak świeci, jeszcze plecak taki. Skin ładny, no ale no, no świeci się zbytnio.
Okej, tu was nie ma.
Ja się schowam tutaj.
Czekajcie, tędy jeszcze nie przechodziłem.
Adam, nie, bo ciebie teraz bardziej widać.
O, faktycznie.
Ale jesteście tak totalnie w domu, czy trochę na podwórku?
No, nie, jesteśmy totalnie w domu.
Okej. O.
I w ogóle lol, ale ta kampa jest super.
Uuu. Czy to jest jakaś mega dobra kampa? Tak?
No taka, nie no, to nie jest, ogółem to jest taka normalna.
No.
Okej.
Się, nie jakaś
Dobra, na parterze was nie ma.
Gdybyś parę...
ultimate.
No.
Na pewno nie jest to ultimate, ale jest dobra.
Tu się chyba wejść nie da. Też. Tu nie ma.
Ja bałem się, że wy znacie takie miejscówki, w których was nigdy nie znajdę.
No, akurat muszę powiedzieć, że nikt inny, ale ja, ja, ja z Adamem znamy najlepiej tą mapę.
Ej, bo utknąłem.
Oglądało się filmu Rogalika. To użyj rifta.
Muszę wyjść liftem.
Użyj rifta, użyj, użyj, użyj.
A i tak my jesteśmy w domu, więc nie zauważysz rifta.
Tak, tak, tak.
Nie no, w sumie gdyby był blisko nas i użył rifta, no to może.
No tak, no ale no ogółem z góry no nie, nie zauważy.
O kurde, ile ja w ogóle tych miejscówek znalazłem.
No tak, tak.
Teraz.
No właśnie. Wiesz, jak ja oglądam Rogalika, jak on nagrał tą mapę, to właśnie wtedy poznam jakąś kampę, na przykład na drzewie albo gdzieś indziej. Było... Kozak.
Co, ty, co to było? Czy ty się... Kurde, mam jakiś problem.
Pomyśl, jakby tu... Ten skin to jest taki Galaxy.
Nie, tu? Nie.
On jak przypomina trochę Galaxy.
Kompletnie nie przypomina Galaxy.
Ale ogółem się świeci na przykład, na przykład gala Galaxy, o to mi chodziło bardziej.
Kompletnie.
Ej, dobra, bo was kurde tu nigdzie nie ma.
Ej, jak on nas nie znalazł.
Aha.
<gasps> O no!
O kurde!
Ja on w ogóle...
Nie!
W ogóle on dał chyba...
Znalazł nas!
On dał same głowy z Digla, ale auto aima masz.
O kurde! Dobra, więc ustaliliśmy coś takiego, że teraz Ihado z Adamem będą szukać, a ja się chowam, także no co, lecimy. I zostawcie łapeczkę w górę pod filmem, subika, u mnie i u chłopaków na kanałach. No i co? Tyle.
Powiedz, kiedy się schowasz.
Dobra.
No, już?
No już, już.
Dobra, no to dawaj ty oblukasz dom, a ja podwórek. Tu go nie ma.
Miejmy nadzieję, że chłopacy mnie nie znajdą.
Dobra, Adam, ty oblukaj dół, ja oblukam górę.
Wow. Jaku ja mam kozak kampę. Tylko ja górę czy ty górę? Bo
Mm, ja oblukam górę. O nie, i mi się jest chyba tutaj i chyba mam go.
tutaj go nie ma w ogóle, tam gdzie, gdzie ja myślałem, że on jest.
Ale jak? Ej, dobra, o, tutaj jest taka jakaś kampa, ale nie mogę do niej wejść. A nie mogę. Mam cię!
Dobra, na dole go nie ma.
Kurde.
Ej, ale muszę ci powiedzieć, że za obrazem.
Gdzie był?
Chodź, patrz.
Dobra, więc to był nasz odcinek Schowanego. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, tak jak tutaj widzicie. I co? Do kolejnego odcinka.
Cześć.
Pa!
Napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli ten odcinek. No i siema.